Droga wspina się do góry i przed nami rozpościera się wielka, licząca sto szesnaście metrów, skała Akropolu Lindos. Urwista skała wznosi się nad samym morzem, a jej szczyt wieńczy masywny mur średniowiecznego zamku, który stoi na straży wspaniałych antycznych ruin. U podnóża wzgórza rozpościerają się bielone domki z zielonymi tarasami. Po obu stronach skały Akropolu istnieją małe naturalne przystanie. Na północy znajduje się zatoka Mikru Gialu z najważniejszą plażą Lindos, szmaragdową wodą i delikatnym złocistym piaskiem, a na południu Zatoczka Świętego Pawła. To tutaj według tradycji w pięćdziesiątym siódmym roku naszej ery przypłynęła łódź apostoła narodów Świętego Pawła, który zatrzymał się na Rodos w drodze z Miletu do Syrii. W centrum wioski wznosi się bizantyjski kościół Panagios tis Lindu, Matki Boskiej z Lindos, z dzwonnicą, na której widnieją herby wielkiego mistrza Piera de Aubusona i dowódcy twierdzy Piera de Aymera. Spacerujemy po wąskich, pnących się w górę, splątanych uliczkach, przy których stoją otoczone murami rezydencje lindyjskich kapitanów, wśród których wyróżniają się rezydencje Papa Konstantisa z tysiąc sześćset dwudziestego szóstego roku, rezydencje Koliodosa, Makrisa, Krikisa, Markulitsasa z tysiąc siedemsetnego roku. Z miasteczka Lindos idziemy w górę w kierunku wzgórza, na którym znajdował się Akropol starożytnego miasta Lindos. Lindos było ojczyzną tyrana Kleobulosa z szóstego wieku przed naszą erą, jednego z siedmiu mędrców starożytności. Według przekazów mitologicznych osadę założyło pięćdziesiąt córek Danaosa, Danaid, które przybyły na Rodos powracając do Grecji z Egiptu, gdzie znalazł schronienie ich ojciec, uciekający przed zazdrością Hery.
Starożytne miasto Lindos przeżyło okres największego rozkwitu w epoce archaicznej, szczególnie w czasach tyrana Kleobulosa. Starożytne miasto znajdowało się w tym samym miejscu, w którym wznoszą się obecnie budynki współczesnego miasta. Centrum starożytnego miasta stanowił Akropol, na którym od dziewiątego wieku przed naszą erą oddawano cześć bogini Atenie. W epoce Kleobulosa na Akropolu zbudowano archaiczną świątynię Ateny, a w samym mieście wzniesiono wiele innych publicznych budowli. Miasto Lindos panowało nad południowo-wschodnią częścią wyspy Rodos, zwaną Lindia, i stanowiło potęgę morską w regionie południowo-wschodniego Morza Egejskiego. Lindos było pierwszym polis, które opracowało podstawy prawa morskiego. Zostało zapisane jako rodyjskie prawo morskie, określone później jako Lex Rhodia. Zostało włączone do rzymskich kodeksów cesarza Marka Aureliusza. Oprócz żeglugi Lindyjczycy rozwinęli także twórczość artystyczną. Z Lindos pochodzi rzeźbiarz Chares, którego dziełem był monumentalny posąg Heliosa, sławny kolos rodyjski, umieszczony przez Rodyjczyków u wejścia do portu. Miasta państwa Lindos, Jalisos i Kameiros w czterysta ósmym roku przed naszą erą założyły wspólnie miasto Rodos, obecną stolicę wyspy. Po założeniu nowego miasta Lindos zaczęło stopniowo podupadać. Jednak sanktuarium Ateny na Akropolu odgrywało nadal ważną rolę w epoce hellenistycznej i rzymskiej. Z upływem wieków lindyjski Akropol stracił charakter miejsca kultu. W czasach bizantyjskich zbudowano tu twierdzę, której fortyfikacje rozbudowano w epoce Joannitów. Na lindyjski Akropol, otoczony murem zbudowanym w okresie hellenistycznym, wchodzimy od północnej strony wzgórza. Idziemy pod górę po liczących wiele stopni schodach i dochodzimy do wejścia do twierdzy, w której zobaczymy ruiny średniowiecznej siedziby Joannitów. Akropol Lindos opisałem w innym filmiku, który możecie Państwo obejrzeć na moim kanale.